Budzi księcy, obudzi Twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus z martwych wstał, ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret, Piotr obróciwszy się zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział, Panie, któż jest ten, który Cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa, Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus, jeżeli chce, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż Tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach, i on je opisał, a wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które, gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Kochani, może być w nas taka pokusa, żeby bardziej interesować się życiem duchowym kogoś, niż swoim własnym. To mi przyszło na myśl, kiedy czytam, medytuję dzisiejsze słowo, tak bardzo zatroskany jest Piotr o to, co będzie z Janem, co tam się z nim wydarzy, i posta Jezusa skłania mnie do myślenia o tym, że trzeba się przede wszystkim na pierwszym miejscu troszczyć o swoje zbawienie, o swoje życie duchowe, a na drugim miejscu zajmować się drugim człowiekiem. I takie mam trochę skojarzenie, może będzie dla Was pomocne. Czasem do konfesjonału przychodzą do mnie zatroskani rodzice, najczęściej matki, które pytają, co mam Księże robić, bo moje dziecko nie chodzi do kościoła? Jak ja mam go zmusić? Jaki jest na to sposób? A ja wtedy zazwyczaj odpowiadam, broń Boże, do niczego nie zmuszać. Nie można zmuszać do relacji, nie można zmuszać do miłości. To, co może Pani zrobić, to ewentualnie dać świadectwo swojej relacji, swojej więzi z Jezusem. Czyli zamiast się tak bardzo troszczyć o to czy moje dziecko chodzi do kościoła, czy ma więź z Jezusem, to najpierw może powinien nam się zatroszczyć o to czy ja mam taką więź. Czy ja jestem blisko Jezusa? Czy ja mogę się nazywać jego przyjacielem? Czy ja się z nim w ogóle przyjaźnię? Jeśli tak, to to automatycznie samo z siebie będzie promieniować na drugiego człowieka. Więc bracie, siostro, nie zajmuj się tak bardzo tym, co tam ktoś inny przeżywa, czy się modli dobrze, czy źle, czy powinien tak, czy inaczej klękać do modlitwy. Czy takie czy inne formy przeżywać modlitwę, tylko zajmij się najpierw swoją relacją z Jezusem. Jeśli ona będzie żywa, zdrowa, owocna, to będzie tak promieniować na innych, że oni sami do ciebie przyjdą i zapytają: Jak ty to robisz? Życzę Ci, by Twoje życie wydawało owoce dla innych i by to ich zmieniało, a nie Twoja ciekawość i Twoje gadanie o innych. Pozdrawiam.